Stilicho. Chodzące biblijne dekodery. A ja myślałem, że to katolicy są źli, a tu istnieją dużo bardziej fanatyczne osobniki, takie, które z człowiekiem nie potrafią nawet 10 minut normalnie porozmawiać bez przerywania i rzucania znienacka jakimiś cytatami z Biblii. Można odnieść wrażenie, że w interakcji z tymi ludźmi nie potrzeba rozumu, a jedynie znajomość Biblii na wyrywki. Podobno prym wiodą w tym Jehowcy. Z pojedynku z nimi na biblijne cytaty najprawdopodobniej wyjdziesz pokonany. Kiedy widzicie ludzi z Biblią, Koranem lub Talmudem w ręce, to uciekajcie z krzykiem, bo wielu z tych ulicznych ewangelizatorów jedyne kogo są w stanie przekonać to ludzi naiwnych albo w beznadziejnej sytuacji. Według nich w Biblii znajdziesz odpowiedź na każde pytanie egzystencjalne. Jedynie musisz stać się biblijnym dekoderem. A tak się szczęśliwie składa, że oni właśnie posiedli ten klucz, czy może raczej kartę do dekodera, więc wystarczy dołączyć do ich organizacji czy sekty, aby znaleźć odpowiedzi na wszystkie nurtujące ciebie pytania. A ty co o tym sądzisz? Jak zwykle zachęcam do komentowania.